Panie prezesie, wszystkie znaki na niebie wskazują, że być może będzie w niedzielę mecz. Tak czy nie?
Wszystkie znaki wskazują, to znaczy wskazują znaki pogodowe, natomiast obecny stan toru jest, określiłbym go jako fatalny. Na wierzchu jest dość duża warstwa błota, pod spodem jest to zmarzlizna, zmarzlina. Dlatego taki pewny bym nie był. Trwają prace przy torze prowadzone przez toromistrzów pod, pod okiem trenera Marka Cieślaka. I czas pokaże, bo jedna rzecz to tor przygotować w ogóle do treningów. Zawodnicy w ogóle nie są wjeżdżeni w sezon, w ogóle w Tarnowie nie trenowali jeszcze. A druga rzecz to odbyć te treningi i przygotować tor jeszcze po treningach na zawody. Prognozy na ten tydzień, patrząc na różne portale i słuchając stacji telewizyjnych, są średnie, bo do, do środy ma być ładniej słonecznie, potem przewidywane są opady deszczu. Czas pokaże, zobaczymy.
Panie prezesie, od kilku tygodni jest pan oficjalnie prezesem Unii Tarnów. Już udało się, że tak powiem, wejść do końca w rolę.
Znaczy wiele rzeczy, wiele rzeczy nie, nie, nie było i nie jest dla mnie obcych, gdyż zawodowo w spółce żużlowej pracuję osiem lat, a przy żużlu kręcę się lat bodajże szesnaście. Natomiast pewne rzeczy na pewno są, mimo tak długiego stażu pracy, są dla mnie nowością i pewnych rzeczy dopiero się uczę. Natomiast myślę, że na miarę swoich możliwości staram się <laughs> dobrze tę funkcję pełnić, aczkolwiek jest to dość ciężki kawałek chleba.
Rozmawiał pan z zawodnikami, jak oni podchodzą do tego sezonu nadchodzącego?
Znaczy z większością zawodników znam się osobiście od, od wielu lat, natomiast w tym roku nie mieliśmy okazji się jeszcze spotkać, przynajmniej wtedy, kiedy już zostałem prezesem spółki żużlowej, gdyż ze względu na, na aurę, na przedłużającą się zimę po prostu zawodników tu na miejscu nie było jeszcze.
Czyli dopiero będzie taka okazja.
Dopiero będzie taka okazja, miejmy nadzieję, że końcem tego tygodnia. Jeśli nie, no to pewnie w przyszłym.
Panie prezesie, ten zakończony sezon w zeszłym roku i ten, ta przerwa, później początek, no można powiedzieć, że taki trochę z jednej strony oczywiście super, bo mamy drużynowe Mistrzostwo Polski, ale później było trochę zawirowań wokół tego żużla. Już udało się wyjść na prostą, możemy powiedzieć?
Mam nadzieję, że, że, że tak, że w miarę to wszystko się udało wyprostować. Przede wszystkim skończyły się chyba zawirowania wokół samego zarządu, aczkolwiek nie wykluczamy, że zarząd będzie w najbliższym czasie dwuosobowy. <clears throat> Natomiast wszystkie sprawy organizacyjne, sportowe i finansowe są w miarę wyprostowane, jest to wszystko w miarę poukładane. No i na bieżąco pracujemy nad wszystkimi sprawami, tak żeby budżet dopiąć do końca, no i żeby być na sto procent przygotowanym do niedzielnego meczu, jeśli takowy się odbędzie.
Panie prezesie, jak pan podchodzi do tego nadchodzącego sezonu? Myśli pan, że powinniśmy startować z wysokiego C, czy raczej tak bardziej nieśmiało po tym, po tej zmianie składu?
Uważam, że skład jest w tej chwili bardzo młody, perspektywiczny i wyrównany. Ci zawodnicy, którzy są w tej drużynie, to są zawodnicy, którym będzie chciało się chcieć. Mają jeszcze coś do pokazania i, i coś do zaprezentowania, tak sądzę. Yy, może bez wielkich gwiazd, ale tak jak wspomniałem, jest to drużyna wyrównana. Co do samego wyniku sportowego, no nie chciałbym snuć jakichś takich przewidywań, ani nie daj Boże rozdawać medali jeszcze przed rozpoczęciem sezonu, bo uważam, że lepiej się miło zaskoczyć niż niemiło rozczarować. Śmiem twierdzić, że stać nas na pierwszą czwórkę. Wierzę w zawodników, wierzę w fachowość trenera Marka Cieślaka, który jest takim naprawdę dobrym duchem też całego zespołu.
A jak pan oceni te inne drużyny, bo możemy powiedzieć, że w porównaniu do tego zeszłego sezonu konkurencja wydaje się być mocniejsza niż w poprzednim sezonie.
Tak też uważam, wzięło się to chyba głównie stąd, że w tym roku trzy drużyny spadają, więc każdy chciał się dozbroić na tyle, na ile to możliwe, żeby bronić się po prostu przed spadkiem. Spaść jest łatwo, awansować często jest to sprawa trudna, wymagająca niejednokrotnie walki przez wiele lat. Tak jak pani wspomniała, na pewno cała liga będzie wyrównana, ale pewnie też przez to ciekawa i atrakcyjna dla kibiców. Myślę, że takie drużyny jak Gorzów, Zielona Góra, Toruń, Częstochowa uważam jest dość silną ekipą. No będą dla nas chyba takimi najpoważniejszymi rywalami, co wcale nie oznacza, że kogokolwiek będziemy lekceważyć, bo wszystkie mecze będą, podejrzewam, stały na, na wysokim poziomie.
Wspomniał pan o kibicach. Myśli pan, że ten tytuł zdobyty w poprzednim sezonie przyciągnie większą rzeszę fanów czarnego sportu z Tarnowa i okolicy tutaj na stadion?
Bardzo bym chciał, żeby tak było i wierzę, że tak będzie, ale też liczymy się z tym, że sytuacja w Tarnowie, jak i w regionie, sytuacja ekonomiczna jest jaka jest. I trzeba się liczyć z tym, że pewnie część kibiców zabierze nam telewizja, zresztą tak zawsze się działo.
Prawda jest też taka, że po zdobyciu tak wspaniałego tytułu, jak było Mistrzostwo Polski, może troszkę też atmosfera opaść i dopiero po jakimś czasie ludzie będą chcieli, żeby znowu, znowu coś osiągać. Aczkolwiek generalnie uważam, że, że, że jest szansa na to, że, że ci kibice będą przynajmniej tak licznie, jak w roku ubiegłym się pojawiać. Serdecznie zapraszam.
Karnety się sprzedają na ten sezon nadchodzący?
Zakończyliśmy już sprzedaż karnetów. Sprzedawały się na poziomie przybliżonym do roku ubiegłego.
Jakieś specjalne gadżety, pamiątki dla kibiców w tym roku będziecie przygotowywać?
Tak, w tej chwili produkujemy nową serię gadżetów. Nie chcę mówić w szczegółach, mam nadzieję, że będzie to jakaś miła, niewielka, ale miła niespodzianka dla kibiców. Będziemy mieli bardzo ciekawe, inne niż dotychczas rodzaje gadżetów, z inną grafiką. Jeżeli mecz niedzielny dojdzie do skutku, na pewno już gro tych gadżetów pojawi się w sklepie na terenie stadionu. W najbliższym czasie planujemy uruchomić sklep internetowy.
Panie prezesie, czy jest coś, czego szczególnie się pan obawia w tym nadchodzącym sezonie?
Pogody. Chyba pogody, bo po tak długiej zimie nie wiadomo, jakie będzie lato. To jedna rzecz, a druga rzecz to kwestia dopięcia pewnych spraw finansowych, bo tego, tego wymaga sytuacja i nad tym pracować będziemy na bieżąco przez cały rok. Aczkolwiek w tej chwili, po, po, po tym okresie, który przepracowałem na stanowisku prezesa do tej pory, to jest blisko półtora miesiąca, i, i po, po przeprowadzeniu wielu istotnych rozmów i w Tarnowie, i w Polsce jestem raczej optymistycznie do tego nastawiony.
Panie prezesie, to na koniec zaprośmy kibiców na ten niedzielny mecz i trzymajmy kciuki, że się odbędzie w takim razie.
Dokładnie tak, trzymamy kciuki za pogodę. Zapraszam serdecznie wszystkich kibiców na niedzielne wydarzenie na godzinę osiemnastą trzydzieści.